Witamy Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Znajdujemy się w oddziale Nijhof-Wassink Nowa Wieś Wielka koło Bydgoszczy. Dziś chcielibyśmy Wam pokazać i zaprezentować, pokrótce opowiedzieć również o naszym flagowym modelu do zadań specjalnych, jakim jest gama K w Renault Trucks. No co, zapraszam na wspólną jazdę i krótką podróż po pojazdach budowlanych. No to jesteśmy w środku. Zwracam uwagę na ergonomię pracy kierowcy, która tutaj jest nadzwyczaj mądrze przemyślana. Wszystkie przyciski, wszystkie guziki niezbędne w codziennej pracy kierowcy są w zasięgu ręki, w zasięgu dłoni. Także specjaliści projektujący to auto wzięli pod uwagę naprawdę mocne zdanie użytkujących i wszystko zostało bardzo fajnie i mądrze przemyślane. No to co, odpalamy silnik i jedziemy na krótką przejażdżkę.